Dzień dobry Polsko, witam Was w niedzielę 20 lipca. Dochodzi prawie
Co to jest za jakość w ogóle na ECPU? Ej, to nawet nie jest... To jest 480p, a pokaż 4K. Lol. Jaka kamera.
godzina 13.
Nakupowali sprzętu, nie wieje wiatr. Kamera w 4K nagrywa, odcinki są nagrywane, stary. I tak rzadko wrzucają filmy?
My przemierzyliśmy
A nie, w sumie oni to telefonem chyba robią po prostu.
kawał województwa świętokrzyskiego, bo też w województwie świętokrzyskim my przemierzyliśmy kawał województwa świętokrzyskiego, bo też w województwie świętokrzyskim jesteśmy.
Piesek w schronisku.
Oho!
Jesteśmy niedaleko miejscowości Bogoria, w
Dobrze, że nie Binek albo Francesco, bo byłaby tragedia.
miejscowości Wierzbka. U
<laughs> O ale tik! <laughs> Dobra, takiego, były różne tiki w ECPU, ale tak jeszcze jeden robił bardzo podobnie z tego, co pamiętam, ale to było mocne, no.
Jesteśmy niedaleko miejscowości Bogoria, w miejscowości Wierzbka u Sylwestra. Zgadza się?
Chłopie, on beatboxuje oczami, nie? On beatboxuje oczami.
Miejscowości Bogoria, w miejscowości Wierzbka u Sylwestra. Zgadza się, Sylwek?
Tak.
Sylwek, ile ty masz lat?
42.
To jest Sylwester, ma 42 lata, jak wspomniałem.
Dobra, to jest pojebane. <laughs> Zdjęcia robi tak, screeny oczami napierdala. Dobra, nie no, ja będę, dobra, będziemy oglądać to godzinę, jak ja tak cały czas będę zatrzymywał, ale to jest zajebiste.
2.
To jest Sylwester, ma 42 lata, jak wspomniałem, jesteśmy we wsi Wierzbka, niedaleko Bogorii. Ja jestem Aleks, a wy oglądacie 345., chyba już tak, żebym się nie pogubił, realizację Fundacji
Nie no, przecież on na kasie samoobsługowej to nawet nie używa tego czytnika, tylko oczami se kod kreskowy skanuje.
ECPU Polska. Sylwek, celem naszej wizyty jest twoja aktywność w sieci i rozmowy z osobami małoletnimi. Czy możesz ten stan rzeczy potwierdzić? Czy coś takiego miało miejsce?
Było takie miejsce.
Miało miejsce, tak?
Miało.
Czy masz świadomość, osoba małoletnia, to jest w jakim wieku?
Małoletnia.
No tak, ale no, jak myślisz, do jakiego wieku się jest osobą małoletnią?
Nie wiem, do 16, 15? 16?
Do 15 roku życia, dokładnie tak.
Od czego się może wydarzyć coś takiego? Co trzeba zrobić, żeby się nabawić takiej przypadłości? Co trzeba zażywać? Ale on mruga, nie zapamiętałem nic z tego odcinka poza tymi oczami. No bardzo mi się ciężko skupić na warstwie tekstowej, znaczy no, lirycznej, a nie na graficznej. A wiemy, że mam podzielność uwagi prostytutki jebanej. Od Mefixa?
Jak się ma mniej niż 15, no to się nie powinno chyba z takimi dziećmi rozmawiać. A czy tobie się zdarzyło?
<laughs> Zdarzyło mi się teraz właśnie.
A to jak ktoś ma Parkinsona, to się tak zachowuje? Znaczy, Parkinson to jest, chyba nie odpowiada za tiki twarzy, ale nie wiem, nie znam się.
Teraz ci się właśnie zdarzyło, tak?
Tak.
No ile ta dziewczynka miała lat?
13, a pisała mi co innego. Bo później matka do mnie wpisywała.
Mhm.
Jej.
No to chyba, Sylwku, mówimy o czymś innym, ale to sobie zaraz w czasie tej rozmowy ustalimy, po to ona jest.
Czemu on na szczycie głowy ma włosy srebrne, a na boku głowy ma włosy blond, kurwa? Jak analogia jakaś do Quebonafide, jakiś styl, może on jest raperem.
Zobacz, czy ona tobie tutaj napisała, ile ma lat?
Później tak.
Później.
Licznik mrugnięć 1. Stary. Dwóch zer na końcu zapomniałeś dopisać.
Zresztą mam to niepoukładane chronologicznie, więc tutaj ciężko będzie mi pokazać tobie sam początek, ale ona tobie kilkukrotnie mówiła. Mało tego, ty w tej rozmowie zadałeś jej pytanie. To jest twoje pytanie, bo to, co jest na jasno, to jest twoje, to, co na ciemno, odpowiada tobie dziecko. Jakie ty jej pytanie zadałeś?
No pyta, napisała.
Głośno przeczytaj.
14.
Nie, nie, jak brzmi pytanie?
A kiedy masz 14 lat?
Czyli miałeś świadomość, że rozmawiasz z trzynastolatką.
Tak, bo później jak napisałem, że ma 13.
Mhm. No, znaczy napisała ci wcześniej, tak jak mówię.
Ej, co jest? Ty! U was też się tak zmienił kolor, czy tylko u mnie? Albo ja jestem poćpany?
14 lat.
Czyli miałeś świadomość, że rozmawiasz z trzynastolatką.
Tak, bo później jak napisałem, że ma 13.
Mhm. No, znaczy napisała ci wcześniej, tak jak mówię, ja tu mam niechronologicznie poukładane, ale mniejsza z tym.
Nie, to co jest? To ja chyba jestem poćpany.
No i dobrze, wiedziałeś, że ma 13 lat, bo się pytałeś, kiedy ma 14. I o czym z nią rozmawiałeś?
Nie pamiętam dokładnie.
Nie pamiętasz.
Nie pamiętam, a nie pamiętam, kiedy to dokładnie było.
To było kilka dni temu, po czym zablokowałeś to dziecko.
No zablokowałem, bo nie zablokowałem, tylko ona zablokowała mnie, bo...
Nie, ty ją zablokowałeś. Ty się gubisz, bo ty nie wiesz, o którym dziecku jeszcze mówimy. Z iloma takimi dziećmi piszesz? Szczerze, Sylwek.
Nie, tylko nie, ja nie wypisuję raz takimi. Miałem już do czynienia przez takich kurwa madzi i dlatego nie wypisuję już, bo nie chcę kurde mieć problemu.
Wiem. Miałeś, ale miałeś jaką? Jaką dostałeś karę w 2019 roku?
Rok czasu.
No i? Nie nauczyło?
Nauczyło mnie.
No nie. Mamy 2025, 20 lipca.
Nauczyło mnie. W tamtym roku właśnie wyszłem się.
No i?
<laughs> Wyszłem się?
Mnie nauczyło.
No jak cię nauczyło? Jak zobacz, minął rok. 11 miesięcy minęło, jak wyszedłeś.
No w sierpniu.
No i? No to 11 miesięcy, mamy lipiec. Czyli za miesiąc będzie sierpień, czyli mamy 11
Naprawdę nie daje mi spokoju to, jakie on ma włosy. Tu srebrne, tu złote, tu czarne. Screenshot oczami, stary. Opalony cham się nie moczy na moczydle. Sek, tutaj wygląda jak szyja indyka, chłopie, a tu jak indyk po wyjęciu po 3-godzinnej sesji z piekarnika. A na twarzy blady. Ja nie wiem, czy to przez to 4K tak to wygląda, czekaj, dam na HD.
Nie no. Znaczy dobra, no prześwietlenie, stąd chyba jest światło, a tu nie ma światła, nieważne.
Miesięcy. No i mówi, że cię nauczyło. I tak cię nauczyło.
No, ale w sieci to ci, co wypisują, to i tak kłamią, bo wypisuje, ktoś się pyta, ile masz lat, a ona mówi, że ma 18, 17, 19, a później się dowiaduje człowiek, że ona ma 13.
Nie, ona tobie pisała kilkukrotnie. Sylwek, Sylwek, żeby była jasna.
Ale oburzony.
Policzymy sobie, ile razy tobie powiedziała to, co ja mam tutaj. Tutaj, no akurat ucięło, ale widać, że mówi, że ma 13 lat.
Mhm.
To jest raz. To jest raz. Druga kartka. Ona ci po raz kolejny mówi, że ma 13 lat i nie wie, czy może coś tam zrobić. To już jest drugi raz, kiedy cię informuję. Trzeci raz szukam, bo gdzieś było.
Aż przestał mrugać. Oj.
Tu już jest trzeci raz, jak cię informuję.
Jak ktoś się mówi, nie wywołuj wilka z lasu.
Trzeci raz szukam, bo gdzieś było. Tu już jest trzeci raz, jak cię informuję. A to bym znalazł więcej, tylko mówię, mam nie wszystko wydrukowane. Cała twoja rozmowa, zanim zablokowałeś ty, dziecko, trwała 3 dni. Rozmawialiście ze sobą zaledwie 3 dni. W ciągu tych 3 dni chciałeś do tego dziecka pojechać pociągiem do niego do domu.
Oho.
Nie, na pewno do takiego dziecka nie pojechał nigdy w życiu.
Nie?
Nie.
<laughs> Nie no, gdzie?
A po drugie to
No to słuchaj, napisałeś tak.
<laughs>
nie spotkam się z taką małolatą.
A jak przyjadę u ciebie w domu, byłby seks zrobić, jakby mamy nie było, jakbym przyjechał?
Jak on składa zdania? <laughs>
U ciebie w domu byłby seks zrobić, jakby mamy nie było, jakbym przyjechał?
Byłby seks zrobić, jakby mamy nie było.
Dziecko ci pyta, no ale czym ty chcesz przyjechać? No pociągiem. Potem pytasz, a ile masz z dworca do domu? A dziecko ci mówi, że pieszo daleko, bo mieszkam blisko galerii. Chodziło o to, że po prostu no, mniej więcej ci mówi, gdzie to dziecko gdzie mieszka. <laughs> Ufało tobie. Aha, to byśmy się ugadali koło galerii i poszli do ciebie, jakby nie było mamy, czy wolałabyś gdzie indziej iść na seks, by ktoś nas nie widział? Dziecko ci mówi, że nie wie, co to jest seks. Po raz kolejny przypomina, że ma 13 lat, a ty mówisz tak.
Dobra, w to też nie jestem w stanie uwierzyć. Nie wierzę, że 13-letnie dziecko w dzisiejszych czasach nie wie, co to jest seks. W sensie, może u kobiet to wygląda inaczej, ale 13-letni kurwa chłopak to jest wiek gimnazjalny. To w wieku gimnazjalnym to jest najśmieszniejsze, co może być, to jest kutas.
To ja bym ci pokazał i mówił,
Jeszcze teksty Korwina, przepraszam, pominąłem ten aspekt.
gdzie lat. A ty mówisz tak. To ja bym ci pokazał i mówił, co i jak byś robiła. Pamiętasz taką rozmowę?
Nie kojarzę tego.
Nie pamiętasz. Bidulek.
Nie kojarzę takiego czegoś.
No dobrze. Ale ja to mam na szczęście zarchiwizowane. No ale ty masz prawo nie kojarzyć. A powiedz mi, Skąd bierzesz pornografię dziecięcą?
Z internetu.
A po co ją bierzesz?
Nie swoją.
No ja wiem, ale po co szukasz w internecie pornografii z udziałem osób małoletnich
Nie śmiałbym się jeszcze takiego czegoś wysyłać.
Nie swoją i chuj. I odbity argument, bam, wszystko czarno-białym, a jak nie swoją, to okej. Co za gość.
poniżej 15 roku życia? Po co tego szukasz? Bo mógłbyś sobie szukać pornografii, owszem, ale z udziałem osób dorosłych. A ty szukasz z dziećmi. Po co to robisz? W jakim celu? Podnieca ciebie to?
Nie.
No to czemu szukasz, skoro mówisz, to jest z internetu?
<laughs>
No zabawy
To oczywiście treści edukacyjne.
tylko.
To ja, stary, znam lepsze zabawy.
Nie dla jakichś głupot i nie wiadomo, żeby kurwa takie dziecko wykorzystywać.
Mhm. Co to jest za dziewczynka na tym filmiku?
Ona sama sama mi to wysyłała.
Ta dziewczynka ci wysłała, tak?
Sama.
Ona tobie sama wysłała.
Tak, teraz kojarzę, bo jeszcze ona mi, z tego co mi kojarzę, to
A powiedz mi, ta dziewczynka, bo to nie jest ta, o której my mówimy, że z nią rozmawiamy, tylko...
że jest ona z domu dziecka.
Mhm.
No właśnie. A ona sama mi
Dobrze.
ten film wysłała.
To jest
Nie to, że ja namawiałem, tylko sama wysłała.
kwestia akurat do ustalenia. Natomiast wiemy jedno, że posiadasz i rozpowszechniasz nagrania pornograficzne z udziałem osób małoletnich. Masz świadomość tego, że to jest przestępstwo? Masz, przecież dopiero co siedziałeś za to.
No wiem, wiem.
I wiedząc, że siedziałeś za to, napisałeś w ten sposób do dziewczynki, w imieniu której tutaj przyjechaliśmy. Chciałabyś tak spróbować jak ona, szczoteczką do zębów? Tak, ona...
Z szczoteczką do zębów?
Chciałabyś tak
Ale którą stroną, no?
w ten sposób do dziewczynki, w imieniu której tutaj przyjechaliśmy. Chciałabyś tak spróbować jak ona, szczoteczką do zębów? Tak, ona ma 13 lat. Ja ją znam, bo mieszka niedaleko mnie.
Kurwa!
Chciałabyś
Wypierdaj z tymi alertami, wyłączam to w pizdę.
tak jak ona spróbować? Tak, ona ma 13 lat.
I zgubiłem wątek.
Ja ją znam, bo mieszka niedaleko mnie. Chciałabyś tak jak ona spróbować tą szczoteczką? Dodajmy, że ta dziewczynka na tym filmiku, 13-letnia około, no, ale tak też wygląda, masturbuje się szczoteczką do zębów. Ona robiła to na twoją prośbę, na twoje polecenie?
Nie, nie.
Chcesz mi powiedzieć,
Alex, mogłeś powiedzieć chociaż którą stroną, bo ja teraz nie zasnę, kurwa.
że obce dziecko...
Sama wysłała. Nie, ona sama mi to wysłała.
Chcesz mi powiedzieć, że obce dziecko zaczepiło ciebie w internecie i zamiast dzień dobry, dzień dobry Polsko i sru film.
Tak, i po pierwsze to nie ja ją zaprosiłem, tylko ona mnie zaprosiła i ona sama wysłała mi te filmiki, nie ja.
Okej, to jest kwestia do ustalenia, bo my nie jesteśmy w temacie tej dziewczynki, ale właśnie dlatego alarmowo żeśmy szybko ciebie szukali tutaj po Świętokrzyskim, bo wiedzieliśmy, że gdzieś stąd jesteś, bo ty byłeś bardzo sprytny, ty w ogóle nie pokazałeś swojej twarzy.
Ja jestem cały czas w domu, bo ja...
<laughs> Ale seria zdjęć poszła oczami. Tryb serii tak zwany.
Ty nie pokazałeś w ogóle ani razu swojej twarzy. Ani razu. Nie masz żadnego zdjęcia profilowego. I po 3 dniach zablokowałeś.
Ta, ze Świętokrzyskiego.
Jak nie mam, jak mam to zdjęcie profilowe swoje.
To jest twoje? To z tym mikrofonem to jest twoje, tak?
Na Facebooku. No.
To jesteś ty?
No ja.
Ty śpiewasz?
Kiedyś tak.
To będziesz cienko śpiewał, bracie.
<laughs>
Ale mniejsza z tym. To już nie nasza rola. Nasza jest tylko o rozmowie. A ile masz filmików od tej dziewczynki, która ci rzekomo sama je wysłała?
Nie mam chyba tych filmików żadnej. Bo wykasowałem to Bo mi niepotrzebne 3 chyba.
No a ile miałeś? No, 2 przesłałeś. Wiesz, że posiadanie i rozpowszechnianie pornografii dziecięcej jest karalne?
No ale jak przesłałem? Gdzie przesłałem? Komu?
No właśnie, drugiemu dziecku udostępniłeś film, czyli udostępniłeś pornografię z udziałem dzieci. To już jest nie tylko posiadanie, bo posiadałeś ten filmik, ale również udostępniłeś ten filmik. Wiesz, że to jest karalne. Wiesz, że przecież siedziałeś za to. No. Co będziemy rozmawiać? Grałem jak zawodowcy. My takich jak ty szukamy, a tacy jak ty
Czemu on ma takie białe paznokcie? Bo to nie jest świetne, to niemożliwe, że się światło odbija, bo światło jest z tej strony, z lewej jest światło tu i tu jest ciemniej, tu jest jaśniej. Więc tu nie może być od tynku, ale same paznokcie, stary, takie białe? W tynku to by inaczej wyglądało. Kiedy od tynku, chłopie, ja byłem kiedyś u ziomka, poszedłem do Żabki po piwo, wychodzę z Żabki z browarem i podchodzi do mnie jakiś Ukrainiec, nie dało się z nim za chuja dogadać, gadałem z nim po polsku, po angielsku i po rosyjsku naraz, bo nie dało się inaczej. I gościu mówi, gdzie jest sklep? A ja mówię, no że tutaj, nie? Obok, patrz, no wyszedłem z niego przed chwilą, a on mówi, nie, inny. Ja mówię, że nie jestem stąd, przyszedłem do ziomka, on, gdzie ziomek mieszka? Ja mówię, że no tu obok, nie? On mówi, gdzie jest sklep? Ja mówię, no kurwa, tu! A on mówi, chcę inny, no to mówię, to idź se kurwa szukaj, nie? A on mówi, kup mi piwo. Ja mówię, nie kupię ci piwa. A on mówi, kup mi piwo i wyjmuje, chłopie, takie ogrze łapy, chłopie, palce były grube, człowieku, jak to, nie? Jeden palec. Jako to. Sek. I daje mi w łapach upierdolonych z gipsu czy z tynku, chłopie, metrówkę. I chce, żebym za metrówkę mu browara kupił. Całą jebaną też z tynku. Tak pomachałem głową, powiedziałem. I poszedłem. A potem się obudziłeś? Czy ja muszę po raz kolejny opowiadać, jak jakiś ćpun z autobusu dał mi, wyciągnął przy mnie taką kulę fety? Tak, czegoś takiego się nie spodziewałem w tamtej sytuacji, ale już opowiadałem tyle razy, mi się nie chce po raz kolejny.
za to siedzą, więc rozmawiajmy jak ludzie, którzy wiedzą, o czym mówią. Kochanie, a mogę ci zsunąć majteczki? Mam ochotę z tobą zrobić miło. Dziecko ci mówi, że nie wie, o co ci chodzi, w ogóle nie wie, co ma robić. To ja ci będę mówił. Zaufaj mi, możesz. Ona mówi, ale ja mam 13 lat.
Zaufaj mi no. Wykazujesz się pewną irytacją, czyli poinformowała cię. Dziecko ci odpowiada, że no chyba ci zaufa, no bo dzieci są z natury ufne. To zsuń majteczki. No i instruujesz dziecko, co ma sobie robić. Było tak, czy nie było tak?
Nie wiem, nie pamiętam.
No Aleks, ale no, chyba, że nie było warte czytania, ale no.
Nie pamiętasz.
Czy było, czy nie.
To widzisz, dobrze, że mam to wydrukowane. A odłożę sobie to, bo mi to nie jest potrzebne. Sylwek, nie pamiętasz. A tak szczerze, tak po męsku między nami. Bo już kończmy tę rozmowę, bo ona już trwa 9 minut. Ja tobie obiecałem, że w 10 minut się wyrobimy. Więc powiedz mi proszę, jak uważasz, jako facet, który już, jak było w ogóle za kratami? Wiedzieli, jakie masz białko? Za co siedzisz?
Wiedzieli.
No i jak było fajnie?
Fajnie.
Fajnie było?
I tak nie siedziałem pierwszy raz, bo
<laughs> Musiało być super.
Za co siedzisz?
wiedzieli.
No i jak było fajnie?
Fajnie.
Fajnie było?
I tak nie siedziałem pierwszy raz, bo już siedziałem za alimenty.
A czy ja wiem, za co ty
<laughs> Ja pierdolę. Ale musi nienawidzić dzieci.
siedziałeś też wcześniej, ale ja mówię konkretnie o artykule 200, czyli o przestępstwie pedofilii. No i co, fajnie było? Jak cię współosadzeni traktowali?
Normalnie.
Byłeś taką dziewczyną towarzystwa, czy funflem raczej?
Nie.
Nie byłeś. A szkoda, bo może byśmy się dzisiaj nie spotkali, czyli nie wyniosłeś jakiejś większej lekcji. A czy razem z tobą tam siedzieli jacyś inni skazani za to samo?
Nie.
Czyli byłeś jedyny, który za 200 siedział?
Tak.
Mhm.
Jeden za łeb siedział. I wiedział.
Co znaczy? Za łeb? To, że zabił kogoś? Ok, ok. Nie wiedziałem.
Kurczę, popatrz. Siedział pewnie za dobrego człowieka.
No.
No, a tu, kurczę, siedział z nim taki ktoś jak ty, kto krzywdzi dzieci.
Niechcącego samochodem zabił. Znaczy niechcący, no tam to mu wyszedł, kurwa, pijany rowerem jechał.
A ty niechcący pewnie wypisujesz do dzieci. To co, jeszcze jedna wyprawa za kraty?
Nie.
Za to samo?
Nie.
Wiesz, że działasz w warunkach recydywy.
No wiem.
<laughs>
No i co? Myślisz, że mamy tak sobie odpuścić, tak? Sylwester, powiem tobie tak. W myśl artykułu 244 KPK zostajesz w tym momencie zatrzymany jako osoba, wobec której zachodzi uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa z artykułu 200 Kodeksu Karnego. A czynności tej dokonają funkcjonariusze policji z Komendy Powiatowej Policji w Staszowie. Oddaję ciebie do ich dyspozycji.
Odwróć się do ściany.
Co oni go tak długo schowają? <clears throat>
Szerzej nogi. Szerzej nogi jeszcze.
Szczerze? Mówiliście, że chujowy odcinek, a był całkiem spoko. W sensie nie było jakichś śmiesznych tekstów, ale jego aparycja sama w sobie była śmieszna. Aparycja sama w sobie była śmieszna.